Jeżeli lubicie jeść na stacji benzynowej, to zostawcie łapeczkę w górę. No i zostaw też suba z dzwonkiem, bo lecimy do sześciuset tysięcy. A teraz lecimy do materiału. Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj będziemy jedli tylko jedzenie ze stacji benzynowej. Ale nie będzie tak prosto, bo będą nam towarzyszyć różne challenge i różne rzeczy, które będziemy musieli wykonać podczas tego jedzenia. Jeżeli chcecie więcej odcinków z takich challenge, to zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem, a dziesięć tysięcy łapek to kolejny challenge. W komentarzu napiszcie, jaki challenge z jedzeniem chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. No i zostawcie subika, a my jedziemy na pierwszą stację. Zajechaliśmy na stację, na której jest Auchan, czyli normalny market. Teraz koło fortuny wylosuje, kto będzie mi wybierał jedzenie. Ja czy kamerzysta, czyli Szaku. I uwaga, odpalamy koło fortuny i co nam wylosuje? Uwaga, nie! Szaku będzie wybierał mi żarcie na śniadanie, przypominam. Teraz losujemy cenę. Mamy tutaj cenę od pięciu złotych aż do stu złotych za moje śniadanie. Znaki zapytania to jest czarna skrzynka, niespodzianka. Uwaga, kręcimy kołem fortuny, za ile Szaku będzie musiał kupić mi jedzenie na śniadanie. Budżet do pięćdziesięciu złotych, więc myślę, że budżet dosyć duży. Szaku, zapraszam cię na stację i leć po jedzonko.
Dobra widzowie, niestety nagrywanie było przerwane, no bo niemiła pani była bardzo niemiła, gorszy dzień chyba. I kazała mi wyjść, wyłączyć kamerę i w ogóle powiedziała, że to stacja Makłowicza jest i mamy, i mam sobie dać spokój. Będziecie widzieli po prostu, co biorę dla Patryka, a później zobaczycie reakcję Patryka i to tyle. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, nie jestem youtuberem, zaraz się widzimy. Przekroczyłem o złotówkę i dwadzieścia siedem groszy.
Co ja tu dostałem na śniadanko od pana kamerzysty? Mleko łaciate i płatki Lion. Chcesz mi wytłumaczyć, jak ja mam to zjeść?
No do buzi wkładasz i wlewasz z mlekiem.
Nie, wiesz, że ja nienawidzę mleka, nie?
Tak?
No, okej, jest coś na śniadanko. Jest Seven Daysik z orzechami. Kurde, co tu się dzieje?
No generalnie, wiesz co, chciałem ci wziąć na ciepło burgerka, ale pani powiedziała, że nie działa kuchnia. Nie wiem, czy to widzowie słyszeli, widzieli, ale no...
Kanapka samo ziarno z łososiem widzę i z jajkiem, tak?
Nie, nie starszy, znaczy z mozzarellą chyba, wiesz?
Dwa donaty, rozumiem, że o sobie pomyślałeś?
Nie, dwa dla ciebie są. Dla mnie jest jeden monster.
Aha, i, i po monsterku. No dobra, no to wsiadamy i jemy śniadanko. Spodziewałem się czegoś gorszego po kamerzyście. Dobra, mamy bułeczkę. To jest najbardziej odpowiednie na śniadanie. Nie pachnie przyjemnie i to chyba w ogóle nie jest bułka, tylko jakieś zbite ziarna. O co tu chodzi?
Chodzi o to, że bułka była za piętnaście złotych.
Za ile?
To było za najtańsze, co było? To było za chyba dziewięć złotych.
Mm, sama bułka. Spoko. Zaraz walę gryza pełnego. No może być mocne. Mm.
Nie jest złe. Ten łosoś jakby tak z piętnaście dni leżał. Zobaczcie, jaki skam. Łosoś jest tylko z przodu, a z tyłu już nie ma w ogóle składników, nie? O, tylko z przodu naładowali, żeby było widać, że jest taka gruba kanapa. A tak to jest giga zwykła. dziewięć złotych za tą bułkę. Mati mówi, że pięćdziesiąt złotych na śniadanie to jest strasznie mało. Ty, jakieś hermetycznie zapakowane. Dobra, spróbujmy tych płatków. O, dobra, udało się. Zobaczcie, one są takie jakby kapsułki. Ej, giga dobre śniadanie, Mateusz. Dzięki! Widzę, że nie jesteś zadowolony. Mmm, seven daysik. Rogaliczek, zostawcie suba. Robi wrażenie. A co, seven days to pewnie jak, jak seven days. Dobry. Makłowicz poleca Donata Mango. Pan Makłowicz, pozdrawiamy. Mmm, zapach naprawdę robi wrażenie. O Jezu. Ale to jest pyszne. dziesięć na dziesięć, to śniadanie. Kurde, po takim dużym śniadaniu. Nie wiem, czy na obiad starczy miejsca, ale pewnie pojedziemy na chatę, przeczekamy trochę, nie wiem, która jest godzina. Z dziesiąta pewnie będzie teraz, no a pewnie gdzieś koło trzynastej pojedziemy sobie na obiadek. Jeszcze popiję monsterem. O tak. Słuchajcie, mi się widzimy na obiedzie, no, a tymczasem ja zjadam sobie resztę mojego śniadania, które Mati tak pięknie dla mnie przygotował. A myślałem, że będzie najgorzej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na drugiej stacji, godzina czternasta w tym momencie. Będziemy jedli obiad, ale obiad też nie będzie zwykły, gdyż jest na tej stacji Subway. Natomiast nie będzie to zwyczajne, bo poprosimy panią, żeby skomponowała nam kanapkę w tym budżecie, który wylosujemy. No i dobra, mamy losowanko budżetu i zobaczymy, za ile zjemy sobie kanapeczkę dzisiaj. Czarna skrzynka. Wylosowało nam czarną skrzynkę, czyli kwotę, którą wylosujemy, możemy pomnożyć razy dwa. Musimy w zasadzie. Także losujemy kwotę jeszcze raz i uwaga, czterdzieści złotych razy dwa, to mamy osiemdziesiąt złotych i poprosimy panią, żeby skomponowała nam kanapkę za osiemdziesiąt złotych. Ja bym chciał poprosić, żeby pani wybrała dla mnie kanapkę. Czy jest taka możliwość? Dobrze, to jakby pani mogła wybrać dla mnie kanapkę i żeby ona była do osiemdziesięciu złotych może być. Czyli może być wszystko, co tylko pani sobie wyobrazi, do ośmiu dych.
Dobra, ale w jednej kanapce.
Okej? Może być w jednej. <laughs> Dobra, to super.
Nareszcie konkretny klient.
<laughs> Tak jest. No, także pani nam wybiera kanapeczkę za osiem dyszek i zobaczymy, co pani nam skomponuje, no i będziemy musieli ją zjeść. <laughs> <laughs> Nie zjem całej, nie ma opcji.
Ta robi wrażenie. A teraz
Za jedną kanapkę zapłaciłem siedemdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy. I jest tu tak, kurczak barbecue, żeberka barbecue extra za dziewięć osiemdziesiąt, trzy razy dodatkowy boczek, trzy razy pepperoni, trzy razy dodatkowy ser. Ej, kukurydzę mi pan policzył, a nie wziąłem. No ale już trudno.
Nie no, idź kukurydzę.
Idę, idę panie, że kukurydzę, żeby oddawał dwa osiemdziesiąt.
Do kubeczka.
Szamiemy, pani przynajmniej była dla nas miła, a nie tak jak na tamtej stacji. Uuu, potężne bydle. Zaraz zobaczymy, czy robi wrażenie. Uwaga, pierwszy gryz. Mm-hmm. Robi wrażenie, serio. Jest przepyszna. Dziękujemy pani na stacji, bo kanapka jest przepyszna. Jeszcze jeden gryz, żeby dla pewności wiedzieć. Nie, nie dałbym za nią siedem dych jeszcze raz, ale spodziewałem się, że tu będzie nawalone wszystkiego i to będzie niezjadliwe. Ale jest naprawdę pyszne. Czuć różne rodzaje mięsa, czuć ser, czuć boczek, czuć pomidora, ogórka i papryczka jalapeno. Co chcieć więcej. Także ja zjadam i co? Pewnie będziemy widzieć się na kolacji, na którą też mam ciekawy challenge przygotowany. Dobra widzowie, jest godzina dwudziesta trzydzieści. No i co? Czas na kolację, więc mamy tutaj koło fortuny, gdzie są najpopularniejsze rzeczy na stacjach. Jesteśmy na stacji Orlen Stop Cafe, więc mamy tak: pierogi, sałatkę, pizzę, kurczaki, zapiekanki, burgery, hot dogi, znak zapytania i to tyle. Czyli najpopularniejsze jedzenie, które jest na stacji i możemy zjeść. Kręcimy kołem fortuny, co będziemy dzisiaj jeść. Uwaga, hot dog wyleciał, okej, ale to nie wszystko. Teraz zakręcimy drugim kołem fortuny, które wylosuje nam liczbę sztuk, którą będziemy musieli zjeść. Jest tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i dziesięć sztuk. Więc jeżeli wylosuje nam dziesięć, to będziemy musieli zjeść dziesięć hot dogów. Mam nadzieję, że tyle będzie, więc kręcę kołem i uwaga, ile nam wylosuje... pięć. Myślałem, że wyleci dziesięć hot dogów, ale by była poddymka. No i dobra, lecimy po hot dogi. pięć hot dogów musimy zjeść. Dobrze, że jest kamerzysta, to nam pomoże. No i co? Lećmy po hot dogi. Dzień dobry, ja potrzebuję pięć hot dogów. E, w zasadzie to jakie są? E, dobra, to nie będą dwa duże, parówka z szynki i kabanos. I do tego będą trzy małe i będzie też parówka z szynki i... O, może być tak. Okej. Wyszło trzydzieści trzy ziko, więc wyszło spoko. Nie musiałem się wykosztować. No i co? Zjemy sobie z kamerzystą i będziemy chyba kończyć, ale widzimy się na samochodzie już później chyba. Tak. Mamy hot dogi, ja mam cztery, już jednego jem. Jednego ma kamerzysta, pokaż. No nie było, że skam. Pięć hot dogów na kolację, myślę, że z Matim zjemy po dwa i będzie giga chat, a jednego damy Klaudii czy coś. Dobra, także widzimy się już w chacie na podsumowaniu. No i generalnie myślę, że... Dobra widzowie, mamy dzień kolejny. Podsumowując nasze zmagania na stacji benzynowej, to tak, na śniadanie wydałem pięćdziesiąt złotych, na obiad siedemdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy i na kolację około trzydziestu trzech złotych, co nam daje około stu pięćdziesięciu czterech złotych finalnie za cały dzień Stołowania się na stacji. Jedzonko było bardzo dobre, bardzo chodziłem najedzony, ale uważam, że jakbyśmy kupili go mniej, no to też byłoby spoko. Natomiast myślę, że ten odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie tam na dole w komentarzu, co jeszcze możemy przetestować z jedzenia przez dwadzieścia cztery godziny. Ewentualnie napiszcie, jak się czujecie w komentarzu czy coś. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem tam na dole. Ja się już z wami żegnam i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, siema!